Siemanko, siemanko, witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku vlogowym, oczywiście lockdown vlog, bo ciągle jest lockdown. I witam w pierwszym odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mam nadzieję, że wbiliśmy razem wszyscy dobrze w ten rok i zapraszam na odcinek, nie? Ale dzisiaj u nas w Holandii ciepełko, do dyszki dobija. A jaka temperatura u was? Tylko że wieje, nie? Piszcie, jaka tam temperatura u was, skąd pochodzicie, bo zobaczcie, tu do dyszki dobija. Ja jestem na krótki rękawek teraz na podwórku. Jest naprawdę przyjemnie. Znajdujemy się w miejscowości Kampen i zobaczcie, na Sylwestra, żeby nie strzelali petardami, wszystkie śmietniki pozamykali. No to ludzie gówno z psami poukładali na śmietnik, nie? Taka kultura, no ale mogliby już otworzyć, bo już idę chyba piąty czy szósty śmietnik i wszystkie są zamknięte, nic nie wrzucisz. A to robią tylko dlatego, żeby dzieciaki nie rzucali petard do śmietnika. Piękna dzisiaj pogoda, bardzo piękna. Teraz dobiło do dwunastu stopni. I w parku na spacerku jestem z znajomymi. Dobra, lecę dalej, ale słoneczko pięknie świeci. Zobaczcie, tutaj jaki jest widok zajebisty. Trochę zieleni, no. Jeszcze luty, marzec i będzie się robić ciepło, kwiecień, maj i wracamy do świata żywych. A tutaj właśnie mój ziomek sobie kupił bulldoga francuskiego. Nazwał go Milo, jak z maski. Zobaczcie, jaki słodziak. Cztery miesiące ma. Milo, patrzcie, Miluś. Piękny jesteś, tak. Pokaż pyska, tu widzą. Fajne psy te bulldogi francuskie są. Trochę chorobliwe. Yy, kolega już ma drugiego, nie? Milo! Milo! To pokaż się, słodziaku, tu naszym widzom. Pokaż pyska, pokaż. No idź do pana, idź do pana. Idź do pana, szybko. Nie słucha się. Chodź. O, nie słucha się. Poznajecie ten film? Kevin. Albo sam w domu, albo w Nowym Jorku, jeszcze nie wiem. Trzeba sprawdzić. Milo! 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 Wojna psów. Milo! No co, Poli, denerwuje cię? Denerwuje cię Milo? Młody chce się bawić, a ta stara szczeka na niego. No, podobnie jak u ludzi, nie? Fenomen McDonalda jest taki, że każdy gada, że to jest niezdrowe, niedobre, a i tak zawsze jest masa ludzi, przed nami stoi sześć albo z siedem aut. A ostatnio kolejka była aż tam het na rondo. I powiedzcie mi, jak to jest z tym McDonaldem, bo każdy pisze, że to shit, niezdrowe, ale masa ludzi tam jednak kupuje. Myślę, że to najpopular-, najpopularniejsza na świecie taka fast foodownia. Co wy o tym myślicie?
A więc wiadomo, była gwiazdka, były święta i każdy dostał prezenty. Ja dostałem kilka prezentów, ale chciałem pokazać jeden, bo dostałem od mojej mamy książkę pod tytułem Trzecia Rzesza na haju, czyli narkotyki w hitlerowskich Niemczech. I myślę, że będzie to dość ciekawe, ze względu na to, że już słyszałem kiedyś w telewizji, w różnych programach, że Adolf Hitler, można powiedzieć, że był narkomanem, bo miał swojego prywatnego lekarza, który ciągle za nim podążał i dawał mu różne szpryce, różne, tablet, różne tabletki, a głównie szprycował się zastrzykami, nie? Co on tam brał, to nie wiem. Pewnie po tej książce się dowiem. No i też żołnierze niby byli faszerowani amfetaminą. Może ktoś czytał tą książkę, to niech się wypowie, albo wie coś więcej na ten temat, to też jakby ktoś mógł napisać w komentarzu, to chętnie przeczytam i dowiem się czegoś nowego. Tylko właśnie chciałbym już zacząć tą książkę czytać od razu. Zacząłem wcześniej czytać książkę Kuby Wojewódzkiego, nie? I chyba najpierw skończę tamtą i zacznę dopiero tą. No ale fajny, fajny prezent. Książka zawsze spoko, bo wiadomo, nie? Można czerpać fajną wiedzę, fajnych rzeczy się dowiedzieć. A tak się składa, że byłem w Polsce kiedyś i oglądałem w księgarni tą książkę. Zwróciłem na nią uwagę właśnie. Byłem w Empiku, a nie w księgarni, sorry. W Empiku byłem, bo tam kupuję sobie płyty z muzyką rapową. No, książka jest dość spora, bo ma ponad trzysta pięćdziesiąt stron. No to trochę jest, nie? Ale myślę, że będzie ciekawie. To tyle, co chciałem wam pokazać z prezentów. No, jeszcze ptasie mleczko. A to chyba każdy lubi, nie? Ptasie mleczko to jest ulubiona słodycz moja. Zawsze sobie, jak jestem w polskim sklepie, biorę ptasie mleczko i mówię, zjem jedno, a kończy się na całym listku. Dobra, to na tyle. No, co ja mogę więcej powiedzieć, widzowie? Mamy już ten nowy rok, dwa tysiące dwudziesty drugi. Nic się nie zmieniło. Wszystko toczy się tak dalej, nie? Jutro idziemy do pracy, będziemy ścinać te doniczki i we wtorek będą planty. To będzie we wtorek odcinek z sadzenia, a jutro będzie pierwszy odcinek z pracy wspólnie z Oharą. Będzie nas czterech Polaków na razie, ja, Ohara, Alina i Łukasz. I reszta pracowników. Pierwszy chyba dojedzie Marcin, później dojedzie Rudy, dziewczyny z sortowni i tak luty, marzec będą pomału wracać pracownicy sezonowi i ciągniemy kolejny sezon. Podsumowując, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był bardzo fajnym rokiem, szybko zleciał, naprawdę chyba najszybszy rok w moim życiu. Tak to strzeliło. Ja to swoje dni, to ostatnio robimy daily vlogi i ten czas mi tak leci, że mi się zlewa to, że tydzień mi się zlewa w jeden dzień albo w dwa dni i tylko po odcinkach sobie wchodzę na wideo i sobie przeglądam. A, tu robiłem to, tu robiłem tamto, no faktycznie. Czas leci nieubłaganie szybko, mówię wam, to jest jakaś masakra.
Następny urlop. Ja planuję w maju jechać na dwa tygodnie, później pod koniec wakacji, no i z powrotem zimą, nie? Ale w maju na dwa tygodnie do Polski i następne święta spędzam już na pewno w Polsce, z Pauliną rozmawialiśmy, i następne święta na trzy tygodnie do Polski, ale to może nie wybiegajmy aż tak w przód za daleko. Nie będziemy myśleć, co będzie w przyszłym roku. No ale co, ciepło jest. Dzisiaj było prawie, z rana było, widzieliście, osiemdziesiąt stopni, później to już było prawie dwanaście, naprawdę ciepło, ale wiecie, zima jeszcze może dowalić w lutym, nie? Luty, marzec jeszcze może przywalić, tak samo jak w tamtym roku, jak przywaliło śniegiem, zasypało, to ludzie do pracy nie podojeżdżali, bo tyle śniegu było zasypane pod domem. No zobaczymy, jak to będzie, ale zimy jak, jako takiej nie było. No i co u Was? Czy Wy też jutro do pracy idziecie? Piszcie w komentarzach, jak wchodzicie w ten nowy tydzień. Ja z pełny pozytywnych myśli jestem. Trzeba być optymistycznie nastawionym. Wiadomo, jest taka, jeden z widzów pisał, że po wyjeździe bliskich, znajomych robi się taka pustka. No, wczoraj tą pustkę odczułem, jak pojechali najpierw moi rodzice, później zaraz byli znajomi, tak nie odczułem, a teraz dzisiaj zostałem sam i mówię, nie ma co siedzieć w domu, do Pauliny wsiadamy w auto, jedziemy do kumpla, byliśmy na spacerku, widzieliście tam z pieskami. Nie ma co siedzieć na chacie i się zamulać, bo ogólnie niedziela to jest takim dniem dla mnie strasznie takim nudnym, przykrym. Jakiś taki, zawsze mam taki smutek w niedzielę, nie wiem czemu. Dlatego zawsze mówię, lepiej gdzieś wyjść na spacer czy do znajomych i wtedy ten dzień mija inaczej, bo jak niektórzy się budzą i ja się pytam, co robiłeś w niedzielę, no nic, taka zamułka, siedziałem w domu, oglądałem telewizor, a ja mówię, lepiej wyjść z domu, ja to już mam sprawdzone, nie? Że jak jest zamuła, w ogóle jak się źle czujesz nawet, albo masz złe samopoczucie, to lepiej wyjść na spacer do ludzi, spotkać kogoś, z kimś porozmawiać. Gwarantuję Wam, że samopoczucie się na pewno poprawi. Ja mam tak zawsze, jak mam lekkiego dołka, wychodzę z domu. Idę się przejść nawet do parku, na miasto, obojętnie gdzie, żeby kogoś spotkać, zamienić z kimś parę zdań i jest lepiej. Ja się rozgadałem, nie? No nic. Tym pięknym akcentem będziemy się kończyć dzisiejszy odcinek. Jutro pierwszy odcinek z pracy. Mam nadzieję, że czekacie na ten odcinek, że nabijemy wyświetleń. Niedużo zostało do trzydziestu tysięcy subskrypcji, jakieś niecałe półtora tysiąca. Myślę, że to jest kwestia dwóch, trzech miesięcy i będziemy mieli równe trzydzieści tysięcy i będziemy świętować na trzydzieści koła, coś specjalnego zrobimy. Tymczasem miłego wieczoru Wam ży- życzę. Jest godzina osiemnasta trzy teraz, dokładnie cztery wskakuje. I ja kończę ten odcinek, montuję to raz dwa. Myślę dziewiętnasta, między dziewiętnastą a dwudziestą będziecie to oglądać. Także trzymajcie się, udanej nocki. Ja planuję dzisiaj o godzinie dwudziestej trzeciej najpóźniej spać. Jutro o ósmej rano zaczynamy. Do jutra, trzymajcie się.